Mamy czwartek, 19 października. Serdecznie witamy w serwisie informacyjnym Safira FM, z którego dowiecie się, co robił król Lesoto w Watykanie, co się dzieje w Etiopii i co ma wspólnego z Samarytaninem biskup Lityński. Jeżeli cierpisz na chroniczny brak energii, to prawdopodobnie już niedługo będziesz mógł się podłączyć do satelity z programu Caltech i czerpać z niego ile chcesz, a być może nawet podzielić się z sąsiadem. Na zakończenie serwisu opowiemy o tym, czym jest samokontrola i czy warto się hamować. Wczoraj, 50-lecie istnienia, świętował Instytut Formacji Pastoralno-Liturgicznej Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Uroczystościom przewodniczył arcybiskup lubelski Stanisław Budzik. Instytut, założony w 1973 roku przez księży Franciszka Blachnickiego i Wojciecha Danielskiego, ma na celu przygotowanie duchownych do pracy ze wspólnotami kościelnymi. Edukacją zajmuje się uniwersytet, a formacją Ruch Światło Życie. Etiopia jest kluczowym krajem przy głoszeniu Ewangelii w Afryce Północnej. Organizacja World Mission od 8 lat pracuje w kraju, propagując nauki Chrystusa z pomocą wszystkich możliwych środków, filmów, audycji i słowa drukowanego. Podczas ewangelizacji we wioskach ludzie po raz pierwszy spotykają się z postacią Jezusa i wielu go przyjmuje jako Zbawiciela. Ludność Etiopii jest rozproszona i często pod wpływem islamu, który jest tam szczególnie nieprzyjazny chrześcijańskiemu świadectwu. Podczas nabożeństwa w Zielonej Górze biskup Tadeusz Lityński zachęcał do wzajemnego wspierania się, ponieważ wsparcie bliźniego jest jednym z ważniejszych specyfików leczących chory świat. Przed uroczystością odbyła się gala pod hasłem Lubuski Samarytanin, podczas której wręczono wyróżnienie osobom, które niosą pomoc chorym. Biskup podkreślił wagę miłości oraz konstruktywnego zaangażowania w życie innych. Zaznaczył, że to miłość powinna stanowić fundament Kościoła, a miłosierdzie zbliża nas do siebie. Unia Europejska planuje zaostrzyć przepisy dotyczące surogacji, włączając ją do dyrektywy przeciwko handlowaniu ludźmi. Nowe regulacje obejmują również zjawiska takie jak przymusowe małżeństwa, nielegalne adopcje i wykorzystywanie dzieci. Podkreślono, że surogacja może prowadzić do nadużyć i naruszeń praw. Unia Europejska notuje co najmniej 7 tysięcy ofiar handlu ludźmi rocznie.
Papież Franciszek spotkał się w Watykanie z królem Lesoto, Letsie III. W trakcie spotkania omówiono relacje między Stolicą Apostolską a Królestwem. Dyskutowano także o kwestiach międzynarodowych, w tym konfliktach na Ukrainie i w Ziemi Świętej oraz sytuacji w regionie Afryki Południowej. Król Lesoto zdobywał wykształcenie w Wielkiej Brytanii i na Narodowym Uniwersytecie Lesoto. Był królem dwukrotnie, początkowo po detronizacji ojca w 1990 roku i ponownie 6 lat później po jego śmierci. Ewangelicy w Sewilli wyrażają niezadowolenie ze sposobu wykorzystania zamku San Jorge przez Stowarzyszenie Arte Sacro. Zamek w XVI wieku był więzieniem inkwizycji, gdzie zginęło wielu protestantów. Miguel Ángel Prado, pastor i prezes Fondo Histórico del Evangelio w Sewilli, w liście do burmistrza Sewilli, José Luisa Sanza, wyraża głębokie rozczarowanie i smutek. Przypomina, że zamek został odrestaurowany jako miejsce pamięci i pojednania. Pastor sugeruje, by w zamku utworzyć stałą wystawę na temat reformacji w Sewilli i jej kluczowych postaci, co byłoby korzystniejsze praktycznie i wizerunkowo. W tym roku do Nagrody Znaku i Hestii imienia księdza Tischnera nominowani są m.in. Konstanty Gebert, Marcin Napiórkowski, ksiądz Eligiusz Piotrowski oraz siostry dominikanki z Domu Chłopaków w Broniszewicach. Nominację otrzymała także Anna Dymna za założenie Fundacji Mimo Wszystko oraz Fundacja Folkowisko za pomoc Ukrainie. Laureatów poznamy 30 listopada. Naukowcy z Caltech skutecznie przekazali energię z kosmicznego satelity do swojego laboratorium na Ziemi. To osiągnięcie może prowadzić do stworzenia kosmicznych elektrowni słonecznych dostarczających energii na cały świat. Technika zastosowana w projekcie umożliwia precyzyjne kierowanie energii w określone miejsca na Ziemi. W przyszłości takie elektrownie mogłyby dostarczać energię w trudno dostępne obszary. Chociaż Caltech jest liderem w tej technologii, inne organizacje, jak Europejska Agencja Kosmiczna, również rozwijają podobne projekty. Samokontrola to duchowa siła, którą Bóg chce, abyśmy rozwijali. Jezus stał się wzorem tej cnoty, pokazując jej głębokie znaczenie. W dzisiejszych czasach łatwo ulec pokusom, ale samokontrola prowadzi nas bliżej Boga. Jako chrześcijanie jesteśmy wezwani do manifestowania tej mocy w naszym życiu. Przez trwanie w Jezusie otrzymujemy dar samokontroli. Ten dar umożliwia nam pokonywanie grzechu i prowadzenie życia zgodnie z wolą Bożą. Samokontrola hartuje naszą osobowość i pomaga odnosić życiowe sukcesy. Pracujmy nad swoją samokontrolą, czerpiąc siłę z naszego Zbawiciela. To wszystko w dzisiejszym serwisie informacyjnym. Katolicy, protestanci i prawosławni razem. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi.